Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do pełnej recenzji głośnika J B L Go trzy. Jest to następca bardzo popularnych głośników Go jeden oraz Go dwa. Co wyróżnia ten model? Zapraszam do materiału. Jeszcze tak na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę, a dzięki subskrypcji nie ominiesz kolejnych materiałów również dotyczących nowych głośników od J B L. Może na początek stylistyka i wygląd tego głośnika. Jak możecie zauważyć, generalnie sama geneza wyglądu głośnika jest podobna do Go dwa. Mamy tutaj taką malutką kosteczkę. Za to wykonanie zmieniło się dosyć mocno, ponieważ mamy tutaj taki materiał przypominający ten z J B L z serii Flip, Charge lub Extreme. Tą taką właśnie siateczkę. Na froncie mamy takie gumowane logo J B L. Jest bardzo dużo wersji kolorystycznych, każda jest ciekawa, inna, każdy może wybrać coś dla siebie. Są to również wersje takie dwukolorowe. Jak możecie zauważyć, ja mam takie różowo-czerwone akcenty oraz granatowy głośnik. Tutaj po tej stronie mamy port U S B typu C odsłonięty, co warto zaznaczyć. Sam głośnik ma właśnie certyfikat I P sześćdziesiąt siedem, więc jest on wodoodporny. Oraz mamy tutaj taki sznureczek, dzięki któremu możemy zawiesić sobie nasz głośnik. Z tyłu mamy taki jakby plastik, pod tym znajduje się bateria. Z drugiej strony możemy znaleźć logo Go trzy, włącznik, parowanie Bluetooth oraz diodę. Ona świeci się tutaj na biało, jeśli głośnik jest w trybie parowania, lub właśnie na czerwono, gdy po prostu ładujemy sobie nasz głośnik. Na dole możemy znaleźć takie antypoślizgowe nóżki oraz na górze mamy przyciski regulacji głośności oraz play pauza. Względem modelu Go dwa zabrakło tutaj złącza mini jack, również to złącze było w pierwszej generacji, no niestety tutaj tego nie ma. Również nie mamy mikrofonu, nie możemy tutaj przez niego prowadzić rozmów, więc to zaliczam na minus. A w kwestii specyfikacji mamy tutaj jeden przetwornik, y, półtora calowy, ma on tutaj moc cztery przecinek dwa wata w R M S-ie. Co warto zaznaczyć, obok tego przetwornika pod tą siateczką mamy membranę pasywną, ona tutaj, y, podbija nam bas. Pasmo przenoszenia głośnika jest to od stu dziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Bateria ma pojemność dwa przecinek siedem watogodzin, ładuje się ona przez około dwie i pół godziny prądem jednego ampera. Co warto zaznaczyć, ta bateria może odtwarzać tutaj dźwięk przez około pięć godzin, zależnie od tutaj ustawień głośności i treści audio. Co ważne, mamy tutaj Bluetooth w wersji pięć jeden, jest to taka bardzo świeża wersja. No i generalnie jeśli chodzi o wymiary samego głośnika, mamy osiemdziesiąt siedem i pół na siedemdziesiąt pięć na czterdzieści jeden przecinek trzy milimetra, a waga samego głośnika jest to dwieście dziewięć gramów.
Teraz postaram Wam się zaprezentować, jak sam głośnik gra. Oczywiście pamiętajcie, że występuje tu wszelkiego rodzaju kompresja audio, przez to ten dźwięk, który Wy słyszycie finalnie, no nie jest tak w stu procentach odwzorowany. Najlepiej po prostu kupić ten głośnik i to sprawdzić, ale ja Was mogę zapewnić, że naprawdę gra on moim zdaniem jak na tak mały głośnik bardzo dobrze. Mam tutaj bardzo dobry bas, naprawdę to się zmieniło w stosunku do pierwszej generacji. Porównanie tych modeli macie już na kanale. Przechodząc już do takich subiektywnych plusów i minusów tego głośnika według mnie, no to myślę, że na pewno na plus będzie tutaj wykonanie. Mamy to już nowe wzornictwo znane z tych głośników z wyższych serii. Dodatkowo tutaj ten sznureczek jest to taka fajna część samego głośnika, możemy sobie go gdzieś zawiesić. Co warto zaznaczyć, sama jakość dźwięku, na, jak tak mały głośnik jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Mamy tutaj dobrą głośność, dobry bas. Generalnie cały dźwięk jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo dobry jak na tak mały głośnik w tej cenie. Na plus oczywiście wodoodporność oraz to, że mamy tutaj odkryty port U S B typu C. Sama bateria moim zdaniem jest troszeczkę średnia, mogłaby ona trzymać troszeczkę dłużej, ale jak na tak mały głośnik, no nie mogę się tutaj bardzo mocno przyczepić. Również na plus świeża wersja Bluetooth, mamy tu pięć jeden, więc ten zasięg przy odpowiednim telefonie, który obsługuje ten właśnie standard, będzie naprawdę długi. Oczywiście, co warto zaznaczyć, sama poręczność głośnika również stoi na fajnym poziomie, on jest taki leciutki, możemy go sobie wszędzie zabrać, to oczywiście również na plus. Generalnie jeśli chodzi o minusy, no to moim zdaniem tutaj ta wspominana bateria mogłaby ona grać troszeczkę dłużej oraz na początku cena startowa głośnika, brak gniazda mini jack, to gniazdo było w poprzednich głośnikach oraz brak mikrofonu. Niestety nie możemy tutaj prowadzić rozmów, to również na minus. Przechodząc do ceny, oficjalna cena w dniu nagrywania tego materiału wynosi około stu osiemdziesięciu złotych. No i musicie sobie sami odpowiedzieć, czy to jest cena duża jak za tego typu głośnik. Moim zdaniem nie. Oczywiście musicie pamiętać, że ta cena tego głośnika będzie stopniowo po prostu maleć i będzie on tańszy, ale jak na chwilę obecną mogę go z czystym sercem polecić. Mamy tu naprawdę bardzo fajną jakość dźwięku, mamy wodoodporność, tak naprawdę taki komplet, jeśli chodzi o taki mobilny, mały głośnik. Samo wykonanie, oczywiście już o tym wspominałem, jest bardzo dobre. Generalnie mogę głośnik jak najbardziej polecić. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!